Cześć, witamy w kolejnej audycji portalu ŚwiatWyścigów.pl. Witają się z Wami
Przemysław Mitak.
i Wojciech Paprota. Dzisiaj będziemy rozmawiać o samochodach klienckich w Formule 1 i o nowych ekipach w Formule 1, ponieważ jest to bardzo gorący temat i poruszył go nawet sam Bernie Ecclestone w ostatnim czasie. No i Przemek, chciałbym Cię na początku zapytać, czy samochody klienckie w Formule 1 mogą mieć szansę powodzenia w dzisiejszych czasach?
Z pewnością mają, biorąc pod uwagę to, że te ekipy ze środka stawki mają gigantyczne wręcz problemy finansowe. Sytuacja nie jest najlepsza, podobnież chociażby Lotus jest bardzo poważnie zadłużony. Z Sauberem nie jest również zbyt dobrze, Force India także bardzo jakby zaczyna naciskać wręcz na te lepsze zespoły Formuły 1, żeby ta sprawa aut klienckich faktycznie doszła do skutku. Myślę, żeby to było bardzo dobre, jeżeli chodzi o widowisko. Oczywiście te auta z drugiej ligi, auta klienckie nie miałyby wielkich szans na rywalizację o pierwszą pozycję czy drugą, no ale powiedzmy sobie szczerze, w obecnej sytuacji, gdy chociażby auta Toro Rosso czy Saubera no jednak są przygotowywane przez te zespoły prawie w całości, chociaż tam niektóre części są, chociażby same silniki są oczywiście kupowane od producentów. Jednak biorąc pod uwagę to, co się dzieje teraz, to te różnice, myślę, byłyby dosyć podobne, ale za to zyskałoby widowisko, byłoby być może wielu młodych, bardzo obiecujących kierowców, którzy nie są paydriverami. No i gdyby tak to wszystko się ułożyło, myślę, że to naprawdę było pozytywne dla Formuły 1.
Ja uważam troszkę inaczej, że pomysł faktycznie jest dobry, ale trzeba go dopracować, ponieważ to jest trochę stąpanie po kruchym lodzie, wprowadzanie klienckich samochodów do Formuły 1. Wiadomo, że jeżeli coś takiego już by się pojawiło, to wszystkie zespoły, które byłyby tymi klientami, chciałyby ten najlepszy samochód, który należałby w danym sezonie na przykład do Mercedesa czy do Ferrari i mogłyby wyniknąć niemałe konflikty, jeśli o to chodzi, ponieważ wiadomo, że od samochodu zależy praktycznie wszystko, jeśli chodzi o wyniki w Formule 1. Dlatego ja uważam, że można było ten pomysł zrealizować na nieco innej zasadzie, a więc zrobić tak, aby te najmocniejsze zespoły, które są obecnie liczącymi się siłami, tak, czyli Mercedes, Ferrari, Red Bull, McLaren, jeżeli starczy mu pieniędzy, prowadziły trzeci albo nawet czwarty samochód, ponieważ w historii Formuły 1 mieliśmy już takie lata, gdzie zespoły wystawiały więcej niż dwa auta i to nie były trzy, a czasami zdarzało się, że Talbot w latach 50. wystawiał do wyścigów i 8 samochodów, także tak też można było się ścigać. I żeby w tych dodatkowych samochodach zasiadali albo kierowcy testowi, którzy obecnie wiadomo nie mają za dużo możliwości pojeżdżania tym samochodem i ich rola ogranicza się tylko do tego, że siedzą w garażu i słuchają to, co się mówi tam w słuchawkach, które mają na sobie i ewentualnie niektórzy, bo to też nie wszyscy, jeżdżą w pierwszej piątkowej sesji treningowej, żeby tacy kierowcy mieli możliwość ścigania się w jakby takich oddzielnych mistrzostwach, które nie byłyby, a ich punkty nie byłyby zaliczane do głównej klasyfikacji Formuły 1, czyli inaczej mówiąc, nie mieliby oni szansy na zdobycie tytułu. I jeżeli moglibyśmy zrobić tak, żeby te dodatkowe samochody były obklejane logami, które pochodziłyby z innych umów, aniżeli te zawierane bezpośrednio z zespołami, to taka rywalizacja byłaby jak dla mnie bardzo ciekawa, ponieważ wtedy moglibyśmy się dodatkowo przekonać o umiejętnościach tych kierowców, jeśli chodzi o pracę na wyższym szczeblu aniżeli GP2, gdzie wiadomo w bolidzie Formuły 1 jest dużo więcej możliwości do pokazania swoich umiejętności nie tylko jako kierowca, ale jako też kierowcę inżyniera. I mogło to by też dostarczać nam, fanom, więcej jak gdyby szczęścia z oglądania takowych wyścigów. Więc moglibyśmy się też doczekać, że taki kierowca, który teoretycznie nie walczy z ludźmi typu Fernando Alonso, czy Jenson Button, czy Sebastian Vettel, nagle znajdzie się przed taką wielką gwiazdą, a jest przecież jak gdyby kimś, kto gra w Formule 1 drugie skrzypce. Kupowanie bolidów przez bezpośrednio zespoły, które są uznawane jako te słabsze, jak dla mnie nie ma szans powodzenia, ponieważ te zespoły straciłyby bardzo dużo, po pierwsze pracowników, którzy nie musieliby się skupiać na projektowaniu, a po drugie ludzi, którzy musieliby obsługiwać i jak gdyby czuwać nad całym sprzętem, więc taki zespół z roli konstruktora przeistoczyłby się w taki malutki zespolik, który tylko przygotowywałby samochód podczas wyścigów, a coś takiego mamy na przykład w GP2, gdzie w zespole zatrudnionych jest tak naprawdę maksymalnie 30 osób. No i w Formule 1 dla mnie to w obecnej sytuacji byłoby trochę śmieszne.
No oczywiście, że było to by pewnego rodzaju trudną sytuacją, no ale każde zmiany jednak mają swoje plusy i minusy. Tutaj jeżeli by faktycznie Bernie Ecclestone wywiązał się z tej swojej obietnicy i gdyby faktycznie organizatorzy wyścigów Formuły 1 zapłaciliby za te auta klienckie, no przynajmniej chociażby na początku, no to byłby to spory plus, myślę, i by naprawdę urozmaiciło to na pewno Formułę 1.
I myślę, że pomimo wszystko może tutaj to wszystko przejść. Jeżeli chodzi o auta, o trzecie auto, jeżeli chodzi o zespół, no to wiąże się z dodatkowymi wydatkami, kto wie, czy nawet nie odrobinę większymi niż przygotowywanie aut klienckich, które no nie muszą być na takim najwyższym poziomie. Jeżeli chodzi o takie małe sprostowanie, jeżeli chodzi o kupowanie to tych właśnie aut klienckich, no to tutaj sytuacja jest dosyć prosta, że podobnież najlepsza ekipa tylko ma dostarczać tym zespołom klienckim swoje maszyny, więc to by nam w pewien sposób wyrównało rywalizację. No czy byłoby to dobre dla Formuły 1, czy nie, trudno to wszystko ocenić. Ja jako argument przywołam MotoGP, które tutaj oczywiście ma motocykle klienckie, no i one, trzeba przyznać, że w jakiś sposób spełniają swoją rolę. Czasami udaje się tym zawodnikom na motocyklach klienckich coś tam osiągnąć, no ale jednak w pewien sposób oni zapełniają stawkę, ale z drugiej strony mamy ciekawą rywalizację, więc wydaje mi się, że to byłoby jednak na plus dla Formuły 1.
Powiedziałeś, że trzeba na wprowadzenie trzecich czy nawet dalszych już kolejnych samochodów duże pieniądze. Oczywiście potrzeba, ale skoro niektóre zespoły mają takie pieniądze, to dlaczego nie miałyby ich zainwestować właśnie w kolejne samochody, skoro jeżeli odnoszą sukcesy w Formule 1 w obecnych czasach, które są bardzo trudne, to taka inwestycja z pewnością
No po to...
przyniosłaby im zyski. Więc jeżeli coś ma perspektywę odniesienia sukcesu, to dlaczego by tego nie zrealizować? Moglibyśmy się jednak doszukać też wady tego rozwiązania, ponieważ jeżeli takowy Mercedes wprowadziłby obecnie trzeci albo nawet czwarty czy piąty samochód do Formuły 1, no to wyścigi mogłyby wyglądać dość dziwnie, jak w co drugi weekend widzielibyśmy trzech kierowców Mercedesa na podium, ponieważ no, to jest coś, czego absolutnie nie chcemy w Formule 1 i dla mnie to jest tylko jedna wada takiego rozwiązania i innych po prostu nie widzę. A
No i tutaj może być pewnego rodzaju problem, No bo jednak ekipa, która dominuje, no to faktycznie te przychody zaczynają być gigantyczne, nie wiadomo skąd zaczynają się one tworzyć i okazać się może, że nawet nie 3, a 4 i być może nawet i 5 Mercedesów nagle zacznie jeździć w stawce Formuły 1 i to no wręcz makabrycznie mogłoby wyglądać i mogłoby się nawet tragicznie wręcz skończyć dla Formuły 1, więc no potrzeba reform i nie można się od tego jednak wzbraniać.
jeżeli samochód...
Oczywiście wiąże się to wszystko z gigantycznym ryzykiem. W MotoGP było podobnie przed wprowadzeniem chociażby motocykli CRT, które potem przeistoczyły się w klasę Open, motocykle trochę bardziej zbliżone do maszyn produkcyjnych. Wtedy było to gigantyczne wręcz ryzyko, a teraz okazuje się to być gigantycznym sukcesem. Kolejni producenci wracają i niestety trzeba zaryzykować, trzeba zanotować być może jeden sezon tragicznych strat, ale później odbijać się od dna i wykonywać kolejne kroki w przód. I no ja bym jednak stawiał na to, że warto zaryzykować, warto zrobić takie trzęsienie ziemi, ale trzęsienie ziemi, po którym widać jakieś plusy, że wszystko wróciło na dobre miejsce, bo jednak wizerunek Formuły 1 w ostatnich latach nie był najlepszy, no i co do tego nie ma większych wątpliwości.
No, ostatnio podniósł się także temat, aby do Formuły 1 wprowadzić kolejne ekipy i Bernie Ecclestone ogłasza nabór do Formuły 1 kolejnej ekipy. No i czy to również nie jest według Ciebie, Przemek, takim sztucznym, próbą takiego sztucznego poprawienia sytuacji w Formule 1, aby po pierwsze podnieść oglądalność, a po drugie może otworzyć sobie rynek w innym państwie, które obecnie nie ma jakiejś bogatej historii w Formule 1, a poprzez zespół z takiego państwa mogłaby zaistnieć szansa, aby Formuła 1 i cała kultura Formuły 1, a więc też sponsorzy, partnerzy, którzy są związani z Formułą, mogli tam zaistnieć na rynku.
Mówisz oczywiście o zespole Gene'a Haasa. No, tak szczerze mówiąc, jeżeli ta ekipa coś będzie reprezentowała, a no jednak wiele wskazuje na to, że tak właśnie się okaże, no to trzeba trzymać kciuki, żeby tak faktycznie się stało. No może jest w tym cokolwiek, coś promocji, ale no przede wszystkim chodzi o to, żeby jednak zapełnić tę stawkę. Oglądaliśmy Formułę 1 z Bardzo małą liczbą zespołów i kierowców, liczbą 18 zawodników w Australii. No i wyglądało to tragicznie, jeżeli chodzi o marketing, ale również jeżeli chodzi o no takie, jak się patrzy chociażby w historię Formuły 1, to rzadko kiedy można było dostrzec coś takiego, już trzeba było cofnąć się daleko, daleko wstecz, żeby dostrzec tak mało zawodników sklasyfikowanych w danym wyścigu. I
A jeżeli już coś takiego miało miejsce, to najprawdopodobniej był jakiś protest, gdzie część ekip nie przyjechała. Też trzeba zaznaczyć.
no tak, więc trzeba na to zwrócić uwagę i jednak te kolejne zespoły muszą wracać. Muszą wracać, muszą się pojawić w Formule 1. Widzimy, że jednak ci producenci, giganci, jeżeli chodzi o rynek motoryzacyjny, jakoś się nie kwapią do tego, żeby się pojawić w Formule 1. No i dlaczego się tak dzieje? No to wszystko jest właśnie związane z tymi kłopotami. No a jeżeli nie chcą ci producenci wiązać się z Formułą 1, no to w takim razie wracamy do punktu wyjścia, no i trzeba te auta klienckie jak najszybciej wprowadzić i myślę, że byłoby to bardzo pozytywną sprawą. No jeżeli chodzi o te auta klienckie, świetnie znany ci zespół ART Grand Prix podobnież ma wejść do stawki Formuły 1 jako taki zespół B McLarena. No i co sądzisz o tym pomyśle?
No jak dla mnie to mogą być tylko plotki, ponieważ jeśli popatrzymy na różnicę między każdą tak naprawdę inną serią, aniżeli jeżeli spojrzymy na różnicę między Formułą 1 a każdą inną serią, to rachunek będzie taki, że zespół z innej serii niż Formuła 1 wydaje na cały sezon tyle pieniędzy, ile zespół Formuły 1 wydaje na przeloty dla swoich pracowników i na przewóz ładunku przez cały sezon, więc to są gigantyczne różnice. I nawet zespół taki jak ART, który ma bardzo bogatą historię, jeśli chodzi o starty, czy to w GP2, czy GP3, czy innych seriach, w których się wcześniej ścigali, chyba tam jeszcze 3 inne były, w tym World Series by Renault na przykład, to nie są w stanie nagle przeskoczyć z budżetu kilku milionów na kilkaset milionów, bo o takich pieniądzach trzeba rozmawiać obecnie. Jak dla mnie to nie ma szansy powodzenia. Już widzieliśmy w ostatnich latach, kto próbował tam wejść. Myślę tu oczywiście o zespołach takich jak Marussia, jak Caterham, a wcześniej jako Team Lotus oczywiście.
HRT, kolejna wielka porażka, zespół USF1, który nawet nie doczekał się swojego debiutu. No i ten nieszczęsny Stefan GP, który od dobrych kilku lat próbuje wejść do Formuły 1 i straszy cały światek Formuły 1, że już za kilka lat podbijemy Formułę 1, już za kilka lat wejdziemy. No i ja uważam, że właśnie jedyny ratunek to jest w gigantycznych producentach. Obecnie mówi się też o Audi, które może wejść do Formuły 1, wykupując na przykład zespół Red Bulla, bo podobno Dietrichowi Mateschitzowi znudziła się już Formuła 1 i jak dla mnie to trzeba pokładać nadzieję, Bernie Ecclestone szczególnie musi pokładać nadzieję w producentach, ponieważ w takich czasach, w jakich Formuła jest obecnie, to już tylko oni mają możliwość zrobienia tak wielkiego biznesu, żeby jeszcze coś na tym zyskać, no bo wiadomo, Formuła 1 jest miejscem, gdzie ludzie mimo wszystko też chcą zarabiać pieniądze. Vijay Mallya, który może jest pasjonatem Formuły 1, domyślam się, że nie notuje tutaj wielkich zysków i jakby mógł, to by się z chęcią tego zespołu pozbył, bo przysparza mu dużo problemów finansowych z tego, co zdążyliśmy się przekonać. No i to nie jest tak prosto, jak się może nam wydawać. Przed Haasem stoi ogromne wyzwanie, jeśli chodzi o przyszły sezon i ja szczerze mówiąc, patrząc na doświadczenia zespołu US F1 Team, nie wróżę mu sukcesu, chociaż dużo ludzi mówi, że ma szansę powodzenia, ale ja nie wróżę im większej przyszłości niż Lotusowi czy Marussi, bo jeżeli ktoś tutaj chce zaistnieć, to musi to być ktoś, kto ma naprawdę przepotężne pieniądze, idące już w setki milionów dolarów czy tam funtów.
No co do zespołu ART Grand Prix, to myślę, że od razu gdyby pojawili się w Formule 1, to jednocześnie dostaliby jakieś wsparcie finansowe od Hondy i McLarena. To myślę, że nie ulega żadnym wątpliwościom. Pytanie, ile by było tego wszystkiego?
No tak, oczywiście, bo kierowcy ART Grand Prix, którzy są obecnie w GP2, to Stoffel Vandoorne i Nobuharu Matsushita i powiedzmy na początku, że Vandoorne jest kierowcą rozwojowym McLarena, a Matsushita to jest człowiek Hondy, tak samo jak Satoru Nakajima w latach 80. również był związany z Hondą, dzięki której wszedł do Formuły 1, do zespołu Lotus. I oczywiście, jeżeli ART pojawiłoby się w Formule 1, to niewątpliwie zastrzyk gotówki od Hondy i od McLarena musiałby popłynąć, ale pytanie, czy to nadal by był ten sam zespół ART, bo wtedy to już chyba ktoś inny musiałby tutaj wyłożyć troszkę dużo większe pieniądze niż sam twór o nazwie ART. I to by się chyba nie sprawdziło już jako zespół, który nie jest producentem.
No, temat, myślę, bardzo długi i zawiły, a wszystko może się skończyć tym, że po prostu zespół ERT Grand Prix po prostu nie pojawi się w Formule 1. Jak na razie świetnie sobie radzą w GP2, no i na tym chyba trzeba poprzestać. Przed nami wyścig o Grand Prix Kanady, obiekt, który zdecydowanie różni się od Monako, chociaż jest uważany za coś przejściowego pomiędzy Monako a Monzą. Jak sądzisz, jak będzie tam wyglądała rywalizacja? Czy Lewis Hamilton odgryzie się Nico Rosbergowi i zdominuje ten weekend? Bo w zeszłym roku było zupełnie inaczej.
Jeżeli patrzeć na poprzednie lata, i to nie jeden rok czy dwa, a jeżeli cofniemy się aż do sezonu 2007, kiedy to Lewis rozpoczynał swoją karierę, to zdecydowanie statystyki przemawiają na jego korzyść, ponieważ wygrywał tam bardzo dużo razy, 3 albo 4, jak się mnie pamięć nie myli, i otwarcie przyznaję, że lubi ten tor. Samochód Mercedesa też wydaje się dobrze spisywać na tym torze, dlatego myślę, że nie powinniśmy widzieć jakiejś zmiany w stosunku do poprzednich wyścigów.
No to już z niecierpliwością czekamy oczywiście na Grand Prix Kanady. To wszystko na portalu światwyścigów.pl, wszelkie relacje, newsy i tym podobne sprawy, więc zapraszamy do oglądania, do czytania na co dzień naszego portalu, naszych wszelkich newsów i artykułów. My oczywiście słyszymy się już za tydzień i porozmawiamy sobie między innymi o tym, jak przebiegało Grand Prix Kanady, a teraz żegnałem się z Państwem
Wojciech Paprota,
i Przemysław Mitak.
do usłyszenia.